Okazuje się, że tego typu połączenia są coraz bardziej popularne. U nas te połączenia nocne też nie były doceniane. Dopiero kilka miesięcy temu, kiedy liczbę pasażerów na polskich torach, ale jak popatrzymy na te polskie tory w ubiegłym roku trzysta siedemdziesiąt cztery miliony pasażerów, to tylko dziewięć milionów to są przewozy w ruchu międzynarodowym, ale żeby tak nie stosować takiego samobiczowania się, to także mm, dużą sensację wzbudziło i to można by powiedzieć, że też jest pewnego rodzaju takim zastanowieniem, dlaczego tak długo czekano. Kolei dużych prędkości będziemy w Europie stawiać. Stawiać my też się zabieramy za budowę pierwszej takiej linii, ale jak zarządów poprzednich Platformy Obywatelskiej mówiliśmy o Y, to mówiłem podstawowe, no wtedy nie mieliśmy w ogóle na to pieniędzy, ale podstawowy błąd był taki, że ten Y ma się zaczynać.
Katastrofa. Nie da się tego słowami opisać.
Jak to się ogląda w telewizji, to jest zupełnie coś innego. Natomiast widząc to tutaj, serce pęka.
Żaden ekran największy telewizora, monitora czegośkolwiek nie pokaże, co się po prostu na, na, na miejscu i skalę zniszczeń i tragedię tych ludzi, tak na sprawę.
Radio Tok F M. Pierwsze radio informacyjne. Posłuchaj, aby zrozumieć. Książka na głos. Wydawnictwo A pięć zaprasza.
Lekko, ale płakała coraz głośniej. Przecież lipy są, mówił mąż. Przecież widziałaś. I co z tego? Rozszlochała się rozpaczliwie. Przecież one nie ją, to jeszcze dom będą mieli, jak przyjdzie pora. Tydzień przed jego prawie umieraniem wyłowiono z rzeki dwóch mężczyzn. Ludzi w drodze, mówi o nich tata Pięć. Było ciepło, miły, słoneczny dzień. Dziewczyny, które pomagają ludziom w drodze, poszły na spacer. Wzięły ze sobą worki, weszły do rzeki, zaczęły sprzątać. Najwięcej było plastikowych butelek i kaloszy. Jak ludzie w drodze idą po dnie, kalosze grzęzną w mule rzecznym. Potem wypływają i zaśmiecają puszczę. Szły z nurtem. Nalewka była spokojna i płytka.
Zjednoczonych na granicy z Meksykiem. Strefy umierania, pisze o nich Natalia J. Nie byli to dwaj, którzy klęczeli przed uzbrojonym mężczyzną. Inni dwaj, których w lesie widziano w lutym po raz ostatni. Mężczyznę z bronią Natalia J. nazywa szmalcownikiem. Wiedział, co trzeba robić, jak spotka się człowieka w drodze. Dzięki zagładzie wiedział, uważa Natalia J. Domyśliłby się